Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Rozmów o Polsce. Dziś porozmawiamy o polskiej oświacie. Moim i Państwa gościem jest pani Teresa Misiuk, były kurator lubelskiej oświaty. Chciałabym zapytać o wystąpienie pani minister Nowackiej, pani minister edukacji i nośnego hasła o odczarnkowieniu szkoły. Na czym to polega?
Witam Państwa ponownie. Bardzo się cieszę, że możemy kontynuować tę rozmowę o polskiej edukacji. Rzeczywiście, a w poniedziałek 22 stycznia pani minister Nowacka, składając wizytę w województwie lubelskim, między innymi tu w Lublinie, także w Białej Podlaskiej, po raz kolejny użyła tego hasła, że odczarnkowujemy szkołę. Słyszeliśmy je także w kampanii wyborczej i jest to hasło odmieniane przez wiele przypadków, używane bardzo często i bardzo słusznie. Padło tutaj pytanie, co to tak naprawdę oznacza. I ja myślę, że ci, którzy je wypowiadają i też ci, którzy je przyjmują z aprobatą, to tak naprawdę nie wiedzą, co się pod tym hasłem kryje. Bo tak na logikę a rzecz biorąc, jeśli mówimy o odczarnkowywaniu, to oznacza, że ta nowa ekipa rządząca, koalicja 13 grudnia, nie będzie absolutnie kontynuować tych działań, które podejmował, inicjował, realizował w polskiej oświacie pan minister Przemysław Czarnek. No to skoro tak, to trzeba zadać pytanie, czy w związku z tym w polskiej szkole i w polskiej oświacie nie będzie tych wszystkich działań, które w ostatnich latach miały miejsce. Bowiem też warto zwrócić uwagę, że pan minister Czarnek kontynuował także działania zapoczątkowane po wygranych wyborach parlamentarnych w 2015 roku zapoczątkowane przez ówczesną panią minister Annę Zalewską. I teraz właśnie, jakie to były działania? Ja jednak pokuszę się o to, by w naprawdę bardzo dużym skrócie, bo gdybym je chciała rozszerzyć, to musielibyśmy wiele jeszcze kolejnych odcinków tych rozmów poświęcić tej tematyce.
Ale by uświadomić przede wszystkim tym osobom, które przyjmują to hasło odczarnkowania szkoły w taki bardzo pozytywny sposób, a właśnie jeśli pytamy o szczegóły, to nie potrafią powiedzieć. Więc jaka była polska oświata i polska szkoła pod rządami ministra Czarnka? Przede wszystkim to był czas, kiedy nastąpił bardzo znaczący wzrost subwencji oświatowej, która trafia do samorządów, ale to czas, kiedy oprócz subwencji do samorządów, a także innych organów prowadzących szkoły, innych organów niż samorząd, trafiły dodatkowo bardzo wysokie środki na inwestycje w oświacie. I proszę Państwa, tu naprawdę wystarczy się rozejrzeć dookoła. W naszym województwie to bardzo pięknie widać. Szereg inwestycji jest już ukończonych, wiele w toku. Ja podam tylko kilka przykładów, a wszystkich Państwa, którzy mają co do tego wątpliwości, zachęcam, by to po prostu zobaczyć. To jest piękne przedszkole w Niedrzwicy, już oddane, w budowie na ukończeniu przedszkole w Zakrzówku. To są piękne sale gimnastyczne w bodajże 4 szkołach w gminie Poniatowa już oddane do użytku, służące lokalnym miejscowościom. To są w trakcie rozbudowy szkoły w Jakubowicach Konińskich i w Prawiednikach. To jest dokończenie budowy warsztatów szkolnych w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Radzyniu Podlaskim. Warsztaty nie tak dawno zostały oddane do użytku. To jest dofinansowanie na, tak jak w przypadku miasta Lublin, budowy nowej szkoły, nowej siedziby dla szkoły specjalnej lubelskiej w kwocie sięgającej 80% kosztów na jej budowę. To dofinansowanie rozbudowy właśnie obiektów szkolnych dla dzieci dotkniętych autyzmem przez Stowarzyszenie Wspólny Świat w Białej Podlaskiej. Proszę Państwa, ja bym tak mogła wymieniać jeszcze naprawdę bardzo, bardzo długo. Takiego wsparcia finansowego polska oświata i polskie szkoły nie miały. Fantastyczny program Laboratoria Przyszłości zrealizowany w szkołach podstawowych. To program, który wraz z całą obudową, także tą metodyczną dla nauczycieli sprawił, Że polskie szkoły przeniosły się rzeczywiście, polskie szkoły podstawowe przeniosły się rzeczywiście w XXI wiek. To rozbudowa pomocy dydaktycznych, doposażenia, wyposażenia szkół w nowoczesne pomoce dydaktyczne poprzez kontynuację programów rządowych, aktywna tablica, a rozbudowa zintegrowanej platformy edukacyjnej, gdzie nauczyciele, ale także uczniowie mają wspaniałe narzędzia do tego, by w nowoczesny sposób realizować naukę. To szereg działań służących odbiurokratyzowaniu pracy nauczyciela. Rozmawiamy, to spotkanie odbywa się w siedzibie NSZZ Solidarność, to wieloletni postulat Związku Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. To odbiurokratyzowanie pracy nauczyciela to naprawdę duża determinacja ze strony pana ministra, to pokazanie bardzo konkretnych przepisów, które określają, a jakie czynności biurokratyczne winny być po stronie nauczyciela, ale to przede wszystkim zmiana form sprawowania nadzoru pedagogicznego i wyeliminowanie ewaluacji i monitorowania jako tych form, które generowały te czynności biurokratyczne i pozostawienie kontroli i wspomagania. To też taki czas ze względu na te uwarunkowania związane z pandemią, wojną w Ukrainie, gdzie rzeczywiście wspomaganie było w ogóle tą wiodącą funkcją w sprawowanym nadzorze pedagogicznym. Tak jak powiedziałam, tych działań jest bardzo wiele, stąd ja posłużę się także swoimi notatkami, by jeszcze o tych najważniejszych działaniach powiedzieć, bo szkoła Czarnka, szkoła ministra Czarnka to także znaczący wzrost etatów dla pedagogów i psychologów w szkole. To jest odpowiedź na właśnie tą obniżoną kondycję psychiczną dzieci i młodzieży. To jest też odpowiedź na dynamicznie zmieniający się świat, wprowadzenie nowych przedmiotów. Tak bardzo krytykowanego przedmiotu historia i teraźniejszość i przedmiotu, którego wprowadzenie nie wywołało wielkich emocji, na szczęście bardzo potrzebnego, biznes i zarządzanie, bo młodzi ludzie muszą być przygotowani także do funkcjonowania w tym zakresie. Dlaczego tak bardzo obecna rządząca koalicja Wówczas jeszcze będąca w opozycji, kiedy wprowadzana była historia i teraźniejszość, boi się tego, by młodzi ludzie, młode pokolenia potrafiły myśleć przyczynowo-skutkowo, potrafiły dostrzegać powiązania między tą teraźniejszością, w której funkcjonują, tym skąd ona się wywodzi, by uczyli się samodzielnego myślenia, oceniania faktów. To naprawdę jest zadziwiające, ale to, co bardzo istotne jeszcze odnośnie odbiurokratyzowania, to kwestia uproszczenia awansu zawodowego nauczycieli. Właśnie zmniejszenie tych czynności o charakterze biurokratycznym na rzecz umiejętności praktycznych, zmniejszenie też liczby stopni awansu zawodowego. Bardzo szeroko zakrojone działania związane z rozwojem kształcenia zawodowego. Zadaniem pani minister Zalewskiej była tak naprawdę odbudowa w ogóle szkolnictwa zawodowego. Pan minister Czarnek tę troskę o rozwój szkolnictwa zawodowego, by odpowiedzieć na potrzeby rynku pracy, kontynuował chociażby poprzez to, że powstały branżowe centra umiejętności w naszym województwie aż 7, ale też właśnie by połączyć tą troskę o kultywowanie pamięci, temu służyły programy Poznaj Polskę, Poznaj Polskie Ślady w Europie, gdzie uczniowie otrzymywali dofinansowanie do wyjazdów szkolnych. To piękne programy budujące naszą tożsamość, a z drugiej strony działania, które mają służyć temu, by polska szkoła była jak najbardziej nowoczesna, nadążająca właśnie za tą dynamiką zmian, by uczniowie uczyli się w taki kreatywny sposób i to fantastyczny pomysł realizowany we współpracy z Centrum Nauki Kopernik, to są tak zwane SOWY, czyli strefy odkrywania wyobraźni i aktywności. W naszym województwie powstały dwie w niewielkich miejscowościach, w Rykach i w Bychawie. To naprawdę zachęca dzieci do tego, by potraktować naukę jako wspaniałą przygodę. I ja jeszcze raz przypomnę, my rozmawiamy o tym, co się działo w polskiej oświacie i w polskiej szkole za czasów pana ministra Czarnka. Pan minister Czarnek także był zwolennikiem wdrażania w polskiej edukacji elementów edukacji klasycznej. Właśnie ze względu na to, że jest to ta edukacja, która troszczy się o rozwój sprawności umysłowych dziecka, młodego człowieka. To z inicjatywy pana ministra Czarnka zajęliśmy się jako Lubelskie Kuratorium Oświaty organizacją ogólnopolskiego konkursu retorycznego dla uczniów szkół podstawowych. W ślad za tym powstała też olimpiada retoryczna. Po to, by dzieci, młodzież przygotowywać właśnie do samodzielności myślenia, do wypowiadania się, do szukania argumentów, tak byśmy potrafili ze sobą rozmawiać, byśmy potrafili ze sobą dyskutować. To szereg programów realizowanych we współpracy z instytutami naukowymi, z wyższymi uczelniami, służących odbudowie tej kondycji zdrowotnej i takie popatrzenie na młodego człowieka w holistyczny sposób, czyli z jednej strony troska o to zdrowie psychiczne, a z drugiej strony także o tę sprawność fizyczną i chociażby te działania realizowane z Akademią, z Uniwersytetem Medycznym w Lublinie dotyczące badania wzroku. I szanowni Państwo, to wszystko, o czym mówię w tej chwili, to jest polska oświata, to są działania w polskiej oświacie za czasów, kiedy ministrem edukacji i nauki, bo ministerstwa były połączone, był pan profesor Przemysław Czarnek. I teraz wszyscy nauczyciele, rodzice, ale także młodzi ludzie muszą sobie odpowiedzieć, czy rzeczywiście nie chcą, by takie działania w polskiej szkole były kontynuowane. Oponenci pana ministra sprowadzili jego działanie tylko do tego, że inicjował działania, projekty ustawodawcze, które miały zastopować taki bardzo swobodny wstęp różnych fundacji, organizacji, stowarzyszeń do szkoły. Ale przecież sami rodzice przyznali panu ministrowi rację, podejmując po tych nieudanych próbach inicjatywę ustawodawczą. Bo tak naprawdę o co chodzi? O co chodzi i o co chodziło w tych działaniach? Żeby rodzice, przede wszystkim rodzice, ale także dyrektor szkoły, także kurator oświaty wiedział, kto wchodzi do tej szkoły, jaki program chce realizować na tych zajęciach, jakie chce prezentować treści, czy one są zgodne z podstawą programową kształcenia, a czy nie, czy są zgodne z zasadami wychowania, a przecież pierwszymi wychowawcami dzieci są rodzice, mają to zagwarantowane w Konstytucji. Jeśli tego typu działania budzą opór, no to wytłumaczenie jest bardzo proste. To znaczy, że są środowiska, które chcą wejść do szkoły z takimi treściami, z takim programem, z takimi działaniami, które są absolutnie dla dzieci niewłaściwe, służą niestety temu, by dzieci niejednokrotnie wręcz demoralizować i deprawować. I tu oczywiście też jest pełna zgoda, że takie zajęcia w szkołach absolutnie odbywać się nie powinny. I stąd naprawdę jeszcze raz powinni sobie zadać pytanie ci wszyscy, którzy przyklaskują temu hasłu odczarnkowanie szkoły. Czy naprawdę wiedzą, co się działo w polskiej szkole w czasach, kiedy ministrem był pan profesor Przemysław Czarnek? Ja od bardzo wielu dyrektorów szkół, nauczycieli na pożegnanie usłyszałam następujące słowa. To był dla nas trudny czas, trudny, bo mieliśmy do czynienia z pandemią, bo mieliśmy do czynienia z wojną w Ukrainie, ale dla polskiej szkoły to był dobry czas.
No właśnie, prawie każde dziecko w szkole, a nawet zaryzykuję, że każde dziecko w szkole i każdy student po raz pierwszy, myślę, wiedział, kto jest ministrem, kto jest jego ministrem. Wcześniej takie informacje dla dzieci były zbędne, a tutaj na tyle był aktywny minister Czarnek, że każde dziecko wiedziało, że to jest jego minister w danym czasie.
Dokładnie tak, tym bardziej, że pan minister odwiedził bardzo wiele szkół w całej Polsce, w województwie lubelskim oczywiście bardzo dużo, ale w całej Polsce. I to, co myślę, jest wielką zaletą, co bardzo mocno podkreślało środowisko szkół specjalnych, które w pewnym momencie też placówki szkoły czuły się wręcz zagrożone likwidacją. To pan minister Czarnek powiedział bardzo mocno, że to są absolutnie placówki potrzebne, to właśnie dla tych szkół pojawiły się też dodatkowe środki finansowe na inwestycje, przykładem chociażby właśnie to dofinansowanie budowy szkoły specjalnej w Lublinie. Pan minister bardzo często spotykał się w szkołach właśnie z uczniami. Nigdy nie było takiego spotkania, gdzie częścią uczestników nie byliby uczniowie i to z nimi przede wszystkim pan minister się spotykał. Myślę, że tutaj wspólnie z panem ministrem jesteśmy zgodni co do takiego przekonania. Pan minister też o tym często mówił. Ja to ujmuję krótko w takim zdaniu, że podmiotem naszych oddziaływań jest uczeń, jest młody człowiek. Natomiast filarem tych oddziaływań jest nauczyciel. Stąd ta troska była zarówno w stronę Ucznia, ale także nauczyciela, bo to przecież dopiero za rządów Zjednoczonej Prawicy dzięki tym zwiększonym środkom i stale co roku zwiększanym środkom w subwencji oświatowej pojawiły się po latach zupełnego braku wzrostu wynagrodzeń, pojawił się wzrost wynagrodzeń dla nauczycieli, stopniowy, systematyczny, zgodny ze złożonymi obietnicami. Takie przecież też plany były w tym budżecie przygotowywanym na rok 2024. Pozostaje nam nadzieja, że jednak to odczarnkowanie pozostanie tylko takim hasłem propagandowym, a te mądre działania zainicjowane w polskiej szkole będą kontynuowane, bo one dobrze służą uczniowi.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem była kurator lubelskiej oświaty, pani Teresa Misiuk.
Dziękuję bardzo.